Laska, co to za srokacz? Kolejny jakiś, co chce cię na imprezę zaprosić?
Nie, nie, nazywa się Vincenzo i w sumie to tyle, co się od niego dowiedziałam.
Vincenzo? Nie spotkałam się jeszcze z takim imieniem. Dość ciekawe, nie powiem, ale i tak uważaj. Nie wiadomo, co mu może przyjść do głowy.
Czy dla ciebie każdy ogier myśli tylko o złych rzeczach?
Nieprawda, przecież o Oliwierze tak nie uważam.
Przypominam, że z Oliwierem znamy się praktycznie od źrebaka i to jasne, że nie pomyślisz o nim jak o złym koniu.
No, muszę zająć się źrebakami. Do później.
<laughs> Co jej się stało?
Za dużo do opowiadania.
Nie będę dopytywał o szczegóły. Chcesz się może przejść? Mam na razie spokój i z chęcią bym się gdzieś przeszedł.
W sumie nie mam co robić, możemy iść.
<clears throat> Tak więc zapraszam piękną damę.